What if I just lost it? Would I still be my own enemy? 24 exhausted, sucking in my stomach, I can't breathe. Standing in the mirror and it's screaming back at me. I change my clothes 1,000 times, feel worse about what I see. Oh, these unrealistic expectations, calm down. All on myself when I'm impatient and I don't feel good enough.
Grzywka jest fajna, ale na zdjęciach. Cześć, przywitasz się?
T,
Powiedz hej wszystkim. Hej, powiedz, jak się macie?
B, C,
Powiedz, jak się macie?
Tak, C, C,
Jest wszystko ok?
K, D, W,
Jesteście zdrowi? Zdrowa jesteś? Bo jesień idzie. A gdzie ty jedziesz zaraz?
Paci, Nie paci, paci,
Do pracy? Tatusia jedziesz odwieźć do pracy, tak?
To,
Tak. W ogóle dzień dobry, witamy Was w nowym vlogu. Jak mogliście zauważyć, przed chwilą wysuszyłam włosy. To jest pierwszy raz, bo od kiedy pomalowałam włoski, więc muszę się nauczyć układać tą grzywkę. Trochę się pomaluję i jedziemy odwieźć Michała do pracy. Potem pojedziemy na szybkie zakupy.
Nie paci, nie paci, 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 nie paci,
Do pracy? Pracy? Pracy. Co to może być?
nie paci,
Nie do pracy?
Ty się paci,
Z Tysią?
paci,
Co to paci? Misiek. Na dwór?
nie paci, nie paci,
Do przedszkola? Nie wiem co to. Bajki?
nie
Z Tysią co? Babci!
paci,
Tak, Tysia pojechała do babci.
jestem paci, to,
Ty chcesz do babci? Na pewno jak babcia będzie oglądała, to będzie jej bardzo miło, że to powiedziałaś.
czym paci.
No dobra, no, może jakoś pojedziemy. Więc ja się szybko maluję, bo mam jakieś 10 minut i jedziemy odwieźć Michała do pracy, potem na szybkie zakupy. Dzisiaj mam w ogóle do sprzątnięcia chyba z 5 czy 6 pralek, więc ciekawe będzie to, kiedy ja to ogarnę. Patrzcie, jakie mam. Hop i hop.
I można się trochę pomalować. Ja lubię sobie taki nadzienny makijaż dać tylko korektor, róż, delikatnie puder, tusz do rzęs i na powiekę bronzer, którego używam. Patrzcie, jak już jest zmasakrowany, ale to jest ten bronzer z Revoluta, bardzo go lubię. Korektor z Eveline Wonder Match jest bardzo fajny. Co tu jeszcze? No i mój ulubiony tusz z L'Oreala. Używam go już z 10 lat, naprawdę. A, no i kończy mi się też róż z Eveline. On był taki w sztyfcie, już jest na końcówce, ale był naprawdę świetny. Kosztował chyba 5 zł gdzieś na Cocolicie, więc będę musiała go ponownie dorwać.
Time I have these thoughts, I'll take my time. I love myself when I don't love myself. I can't even post a picture. I think I've been in a loop for days. I hate every angle. I'm afraid of showing on my face. Standing in the mirror and it's screaming back at me. Sabotage myself and I regret it instantly.
Zobaczyłam, myślałam, że to wygląda bardzo prosto.
These unrealistic expectations. Calm down.
Tak na szybko prezentuje się mój dzienny make-up.
All of myself.
Ja tak się maluję też do pracy, bo ostatnio mi się nie chce jakoś robić cieni, nie wiadomo czego. No z tą grzywką, no to jest taka zabawa. Więc idziemy. Chodź, powiesz, gdzie idziemy. Chodź. Chodź. Powiedz, gdzie ty idziesz?
Bubble.
Na dwór idziesz, tak?
Da.
A co będzie? Nie, misiu, nie wkładaj tam rączki. A co będziemy tam robić?
Basia.
Bawić się? A gdzie pójdziemy?
Bullet.
A gdzie tatuś poszedł?
But.
Do pracy tatuś poszedł, bo może zdąży na autobus, tak? A my się przebieramy z piżamki, tak? A co założysz?
Górę.
Zaśpiewasz ogórek?
Nie górę.
Ogórek. No.
Górę.
Zielony. I czapkę. Zielony. Pięknie, brawo! A co jeszcze? A. Szaro. Owy. Pięknie, ojej. Kocham cię bardzo.
Kocham.
Co się stało? Uciekł autobus? Tatusiowi uciekł autobus? To trzeba odwieźć tatę do pracy? No to się przebieramy i odwozimy.
Impatient and I don't feel good enough. Next time I have these thoughts, I'll take my time. I love myself when I don't love myself. I love myself when I don't love myself. I love myself when I don't love myself. Walking on a tightrope with my demons feeding. All this stops tonight. The time I've wasted, patterns breaking. I've done this my whole life, even on days when it feels like for nothing. Judging myself when I'm still doing something.
Wróciłyśmy z galerii, jeszcze po drodze byłyśmy z Izą w bawialni przez 2 godziny i Ingą. Dziewczyny się fajnie bawiły. I co jeszcze? A, Ida miała drzemkę w aucie, godzinę stałam pod domem. Na Vinted jej zamówiłam sukienkę z Elzą, teraz jest faza na Elzę. Więc to i jeszcze lalkę, którą się teraz bawi. Miałam jechać na zakupy spożywcze, a skończyło się na tym, że poszłam do galerii i kupiłam rzeczy dla Idy. W tym, ale jeszcze kupiłam świeczkę w TK Maxie. Ona nazywa się Daisy Dew. Ciężko. O, teraz. I no pachnie przepięknie. Jak ja ją powąchałam, to mówię taki super, super ładny kobiecy zapach. Kupiłam Iduśce bidon z myszką Miki, bo się uparła. Chcesz pić wody? Co dostałaś? Lalę. A kto to jest?
Asa.
Elza. A co ty masz na bluzie tutaj?
Azam anam.
Tak, z Elzą i z Aną. Wszystko jest dobrze? Masz lepszy humor trochę? Dalej zły?
Da.
Mhm. No to ja zaraz przyjdę. Idź pokaż Elzie swój pokoik, a ja zaraz do ciebie przyjdę i pobawimy się lodami, bo kupiłam idzie w Tedim takie zabawowe lody i obkupiłam Idę dzisiaj w ciuchy. W Pepco, słuchajcie, kupiłam jej dwupak leginsików, jeansiki w Pepco i taką bluzo koszulę. I w Sinsayu dzisiaj była promocja, więc ją obkupiłam. Bluzeczki były po 10 zł. Bluzy były fajne z Psim Patrolem też za po 20 zł. Tu taką bluzeczkę, jeszcze taką bluzę na zamek. I z Elzą kupiłyśmy w Tedim spinki w Londynie, żeby trochę udekorować jesiennie już mieszkanie. Idę z Idą się pobawić trochę. Później pewnie pójdziemy na spacer, a później co zrobimy? Posprzątamy trochę mieszkanie, co? No.
Sprzątając, szybko ogarniając kuchnię, póki Iduśka się bardzo ładnie bawi, czyta sobie książeczki, w ogóle ona jest teraz fanką książeczek. Najgorsze jest to, że wyrzuca wszystkie te książeczki z półek i je sobie tam rozwala, czyta, ogląda. <laughs> Więc ja mam później potem zawsze sprzątanie, no ale bardzo mnie cieszy, że jest taka zainteresowana teraz aktualnie książeczkami. Zapomniałam Wam powiedzieć, że byłam na rezonansie. Właściwie, bo przez to, że teraz nagrywam weekendami, w sobotę to przez to, że rezonans miałam w czwartek. W czwartek miałam rezonans, w środę miałam wolne, ale miałam inne rzeczy do ogarnięcia. Przez to, że w czwartek miałam rezonans, jakoś nie dałam Wam znać. Nie wiem, czy dużo z Was miało takie badanie. Jeżeli nie, to no, rezonans magnetyczny głowy nie jest badaniem przyjemnym, nie należy do przyjemnych. Co prawda nic nie boli, ale z tego, co ta pani mi powiedziała, to chyba jedno z najbardziej <laughs> tak, właśnie takich badań. No, mega nieprzyjemne, to takie piski, drgania, nieprzyjemne, ale z dobrych wiadomości wyszło mi wszystko ok. Mam tylko pogrubienie tutaj jakieś czaszkowo-zatokowo-szczękowej, tutaj gdzieś w tej okolicy. Tutaj mam jakieś pogrubienie i mam zgłosić się na wizytę do laryngologa, więc się zapisałam już na wizytę, ale chyba dopiero 25 października, więc będę musiała po prostu łapać w Medicoverze w jakieś wizyty wcześniej, bo może te wszystkie moje bóle głowy i migreny są z tego. Nie wiem sama już. Ale byłoby fajnie, gdyby okazało się, że z tego i że moglibyśmy to szybko gdzieś tam wyleczyć. Więc lecę dalej zasuwać na szmacie i później jedziemy szybkie zakupy. Słuchajcie, chyba te vlogi będą podobne do siebie, no ale na razie składa się tak, że jedyny czas, kiedy mam na nagrywanie, to jest sobota, niedziela, więc będą to sprzątające vlogi, ogarniające życie. No, ale w sumie u wszystkich jest tak samo chyba, nie? W sobotę wszyscy ogarniamy, a w tygodniu nie bardzo mamy czasu na życie, przynajmniej u mnie tak to wygląda, bo idę do pracy, wracam z pracy, zajmuję się Idą, ogarnianie Idy i już jestem tak zmęczona wieczorem, że nawet nie mam kiedy ostatnio ćwiczyć, nad czym bardzo ubolewam i może nagrywanie vlogów znowu mnie do tego zmobilizuje, bo tak jak już kiedyś Wam wspominałam, nagrywanie vlogów sprawia, że ja się ogarniam po prostu w życiu. To znaczy mam ochotę ładniej wyglądać, żeby tutaj Was nie straszyć, ale też dodatkowo motywuje mnie to, żeby pokazywać Wam różne rzeczy, więc to, że pójdę na siłownię i Wam o tym i Wam to pokażę, to dodatkowa motywacja. Więc mam nadzieję, że niedługo ruszę też z siłownią. Fajnie by było, bo Forma ucieka.
Living a lie. I'm done. I'm done. I'm done. These unrealistic expectations. All on myself when I'm impatient and I don't feel good enough. Next time I have these thoughts, I'll take my time. I love myself when I don't love myself. I love myself when I don't love myself. I love myself when I don't love myself. What if I just lost it? Would I still be my own enemy?
Wiecie co, ja dopiero jestem na 103 stronie, a już uważam, że to jest jedna z lepszych książek, jakie czytałam. Naprawdę, naprawdę wywołuje we mnie tyle emocji. Jest mi w stanie pokazać pewne kwestie, których w ogóle nie widziałam. I nagle jest takie, o kurde, faktycznie tak się dzieje, bo to albo tamto. Ja też jestem teraz w stanie zrozumieć pewne zachowania Idy, które są następstwem pewnych moich traum, tak mi się wydaje. Natomiast polecam przeczytać, bo jest naprawdę dobra, jest bardzo dobra. Chociaż tak jak mówię, jeszcze jej nie skończyłam, to uważam, że i tak już wniosła bardzo dużo w moje życie. Więc póki mam chwilę, bo moje dziecko się bawi już od godziny samo, więc to już jest ten etap, kiedy ona ma rok. Co prawda jakbym tam weszła, to przerażę się pewnie, bo tylko słyszę, jak gary latają tam. Ale niech się bawi, a ja tutaj sobie jeszcze chwilę pochilluję, Stasiek. Pochilluję, poczytam książkę, wypiję herbatę i będziemy zbierać się na tą spożywkę. I będziemy kończyć ten dzień. <laughs> Słyszycie, jak te gary tam latają? Masakra. Cześć Myszko, z czym przyszłaś?
Dom.
I co będziemy robić?
Dom.
Bawić się tym chcesz z mamą? Co to za lala? To twoja lala?
Tak.
Tak, to jest twoja lala. No, zobacz, jak przez okno ładnie słoneczko wpada. Świeci nam.
Ona.
I jak ta lala ma na imię?
Aza.
Tak, to jest Elza. Musimy zrobić nowego kucyka, wiesz?
Chodź.
Wowi.
Cio?
Wowi.
Nowy, bo tamten ci już spadł przez to, jak spałaś, bawiłaś się. A ty spałaś w aucie?
Nie.
Jak nie? Zasnęłaś w aucie.
Tak.
Tak. A co kupimy w sklepie?
Babuś Tana.
Nie. Już jadłaś batona.
Nie ma tana.
Nie ma batona, bo go zjadłaś.
Nie ma tasiu. Nie, nie, nie.
Stasiu ci zjadł?
Tak.
No chyba nie.
Nie, wow.
Tak?
Tak.
Zrobić ci placki?
Nie Paweł.
Kawę?
Tak.
A co się mówi?
To się.
Okej, to już idę. Przeszło tornado tutaj, moi drodzy. Tornado Ida.
To. To.
Co tu się stało? Tu? W ramach aktualizacji chciałabym Wam pokazać, co podajemy aktualnie Iduśce na odporność. To jest olej z czarnuszki. Nazywa się Miodziś. Do tego jakiś syrop malinowy, który znalazłam w Rossmannie. Vigantol, witamina D i jeszcze taki Juvit. Go podajemy już jej dosyć długo. Tak budujemy Iduśce odporność. Zrobiłam Iduśce placki z cukinii. Ona je w miarę je. Tam jest pół cukinii, jedno jajko, troszkę mąki tortowej, takiej wiecie, zwykłej, trochę mleka i sól, czy coś jeszcze? A, troszkę oleju. Mieszamy i mamy placuszki. Ja to tak wszystko, wiecie, na oko robię, żeby to miało dobrą konsystencję. Czy smakują Ci te placuszki?
Nie.
Niedziela, godzina 8:13 Iduśka bawi się u siebie. Wstałyśmy stosunkowo niedawno, bo o 7:20 chyba, czy 30. Ja zbieram się za niedzielne śniadanie, czyli naleśniki. Naleśniki, idę robić naleśniki. Michał jeszcze śpi, akurat jak je usmażę, to będzie chwilkę przed 9 i będę go budzić. Ja robię te naleśniki z przepisu z kwestii smaku, czyli jedna szklanka mąki pszennej, 2 jajka, jedna szklanka mleka, 3/4 szklanki wody, szczypta soli i 3 łyżki oleju roślinnego.
Sucking in my stomach, I can't breathe. Standing in the mirror and it's screaming back at me.
To jakieś...
I change my clothes 1,000 times, feel worse about what I see. Oh, these unrealistic expectations, calm down. All on myself when I'm impatient and I don't feel good enough.
A w drugiej co masz?
Next time I have these thoughts, I'll take my time. I love myself when I don't love myself.
I can't even post a picture. I think I've been in a loop for days. I hate every angle.